No i mi się udało coś zrobić dzisiaj do radia. Także w planach testy, jeszcze tylko kabel trzeba dorobić. A tu już wszystko poskładane.
Italia Quebec uno, ma possiamo collegare solo stazioni non italiane. Radio Yankee.
Przełącznik skończony, trzeba w wolnej chwili wziąć i wynieść to wszystko na maszt, tak żeby puścić jednym feederem do domu. Jak widać, działa.
Italy, Italy zero, Whiskey Radio, Tango Charlie, contact.
K dwa G U to jest w miarę dobra antena na czterdzieści metrów.
Italy, Italy zero, Whiskey Radio, Tango Charlie, contact.
Macie porównanie do H F dwadzieścia A, w tym momencie przez wzmacniacz wyłączony.
Tango Charlie, contact. Italy, Italy zero, Whiskey Radio, Tango Charlie.
Niesamowita różnica. Ale ja H F dwadzieścia A używam akurat na osiemdziesiąt metrów, nie mogę tutaj większej anteny rozwinąć.
Italy, Italy zero, Whiskey Radio, Tango.
Głównie na osiemdziesiąt metrów. No tu trzecie, czwarte gniazdo mam niepodłączone jeszcze. Nie ma tu podpiętej żadnej anteny.
Radio?
Anteny, które są w tym momencie niezałączone, one zostają zwarte do masy.
Tango Charlie, contact.
No nic. Dziękuję w takim razie za obejrzenie. Mam nadzieję, że film się Wam spodobał.
Blocks of the game.
Zachęcam do zrobienia sobie przełącznika antenowego. Jest to rozwiązanie, które z pewnością ułatwia pracę stacji amatorskiej.
Cinco India Cinco Nueve Tango Radio.
Tymczasem siedemdziesiąt trzy. Dziękuję.